Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Cieszę się, że możemy zobaczyć się w kolejnym vlogmasie, tym razem już dziewiątym. I zanim zaczniemy mm, tutaj dalszą część filmu, to chciałabym poruszyć tutaj trzy bardzo ważne kwestie, więc zaczynam od nich, żebyśmy przypadkiem, żebym przypadkiem o tym nie zapomniała później. No i mam nadzieję, że jak najwięcej osób to ten chociaż początek filmu obejrzy, no bo domyślam się, że nie każdy ogląda film od, od A do Z, także na początku pierwsza sprawa jest taka, wspomniałam o tym na koniec poprzedniego vlogmasu, ale wolę teraz powtórzyć, bo może tam nie każdy dotarł. W tym tygodniu mamy dwa wyjazdy na jedną noc, więc nie wiem, czy każdy vlogmas będzie na czas, tak jak zazwyczaj dodaję między piętnastą a szesnastą. To z tego względu, że może nie wiem, jak będzie z czasem na montowanie tych filmów, bo będę się starała, ale no może być tak, że po prostu czasu też będzie mi brakować. No i nie wiem, co najważniejsze, jak będzie z internetem gdzieś na wyjeździe, jaki będzie zasięg, czy będzie Wi-Fi i tak dalej. Także nawet jeśli zmontuję, może być tak, że internet mnie zablokuje. Dlatego uprzedzam, że może być tak, że nie będzie filmów na czas. Może będą trochę później, a może nawet będą następnego dnia. Natomiast wszystkie vlogmasy ja będę codziennie nagrywać i one wszystkie się prędzej czy później pojawią, ale tak jak mówię, mogą być jakieś opóźnienia przez te nasze wyjazdy. Druga sprawa jest taka, że linki, linki do różnych rzeczy, które Wam pokazuję w filmach. Jeżeli chodzi o film z dwoma zamówieniami z Temu, no to ja zawaliłam, rozumiem to, że nie podałam um, linków do, a tam były różne rzeczy, które mogły Was zainteresować, może chcieliście sobie zamówić albo chociaż obejrzeć. Yy, zawaliłam, mogłam od razu dodać linki do wszystkiego i nie byłoby problemu. No a dostałam nie dość, że dużo komentarzy, to zaczęłam do, dostawać też wiadomości yy, na Instagramie, wiadomość nawet dostałam na Vinted pod moją sukienką, którą wystawiłam na sprzedaż, yy, żebym podała link do tego i tamtego. I powiem Wam, że Zgadzam się z tym, no rzeczywiście jest tak, że ja zawaliłam, mogłam od razu dać te linki, nie byłoby problemu, ale no komentarze pod filmami są dla mnie oczywiste, ale to, że zaczynam dostawać wiadomości gdzieś tam już na innych mediach społecznościowych, czy to nawet na Vinted, no to byłam zaskoczona, bo jak nie mam czasu odpisać na, na komentarze na YouTube, to tym bardziej nie sądzę, żebym miała czas gdzieś tam na Vinted odpisywać jednej osobie, gdzie jak odpiszę komuś na YouTubie w komentarzu, to więcej osób ma też do tego dostęp, może zobaczyć tą odpowiedź i też dostanie jakieś tam informacje, więc byłam zaskoczona, ale no rozumiem, że to był mój błąd, że nie dodałam tych linków od razu. Dzisiaj na pewno to naprawię, dodam linki, więc jeżeli coś z Temu Was interesowało, to zajrzyjcie do tamtego filmu z paczkami. Wszystkie linki podam do każdej rzeczy. Ale z drugiej strony powiem Wam, no podobna sytuacja, tylko że z syropem z tego Monin do herbaty. Tego nawet dzisiaj robiłam herbatkę z nim, tego czerwonego. No nie wiem, wydaje mi się, że Wam powiedziałam na filmie, może się mylę, ale wydaje mi się, że mówiłam, że on jest z Allegro. Jeżeli nie mówiłam, no to też trzeba było powiedzieć. Ale wydaje mi się mimo wszystko, że to chyba nie jest aż tak skomplikowane, żeby, że jak widzicie ten syrop i on Was interesuje, to po prostu żeby to wpisać, czy w przeglądarkę Google'a, albo od razu na Allegro i, i po prostu sobie za samemu to znaleźć, bo pokazałam, jak on wygląda, jaka to firma, jak się nazywa, więc wydaje mi się, że to nie było aż takie skomplikowane, a też dostawałam pytania, żeby podać linka. I wiecie co, no ja naprawdę teraz mam taki gorący okres. Oczywiście ja uwielbiam vlogmasy, uwielbiam, uwielbiam je nagrywać, lubię je montować i bardzo lubię, jak się do mnie odzywacie i mamy jakiś tam kontakt na co dzień. Ale no to są takie rzeczy, które naprawdę można zrobić samemu i byłabym Wam wdzięczna, gdybyście takie w miarę proste rzeczy sobie szukali sami, bo no to jak ja każdemu z osobna będę musiała wysyłać linka do czegoś, co wystarczy wpisać Google, to no będzie mi brakowało już czasu naprawdę na wszystko, więc bardzo bym była Wam wdzięczna, gdybyście jednak sami też czegoś szukali. No rozumiem, że na Temu jest tyle. Wpiszecie plecak, to Wam pokażę po prostu dwieście stron, plecaki w, we wszystkich kolorach tęczy i, i no wiadomo, ciężko będzie trafić na ten konkretny, ale no jednak syrop Monin jest jeden i wydaje mi się, że łatwo jest go na polskich stronach znaleźć, także takie bardziej mm, oczywiste rzeczy proszę szukajcie sami. No a ja będę się oczywiście też starała jak najwięcej rzeczy takich um, linkować pod filmami, żeby później nie było już takich problemów. Trzecia kwestia, którą chcę poruszyć, to dzisiaj u mnie, bo ja nagrywam ósmego grudnia, ale u Was no to oczywiście już jest dziewiąty, no i tam kolejne dni. Znowu po, przypominam o akcji Nakarm Psa z O L X. U mnie zaczyna się to dzisiaj, więc pierwszy raz będę to robić. Nawet dostałam takie powiadomienie, zobaczcie, że, że to już czas, że zaczyna się kolejna edycja, więc super, mam nadzieję, że będziemy wszyscy tym pieskom pomagać. No i jak się wejdzie na mm, główną stronę O L X-a, ja tak przynajmniej mam, że jak wchodzę, to od razu mi się tutaj baner wyświetla i jest napisane właśnie nakarm psa. Ja sobie w to klikam i pojawia nam się właśnie to, taka strona. Dołącz do akcji. I przeglądałam już dzisiaj te pieski, przyznaję. E, tutaj widzę, że pierwszy piesek, który jest najbardziej nakarmiony, ma trzydzieści procent. E, um, ale ja z tego względu, że to pierwszy dzień i, i jeszcze jest dużo czasu na to, żeby wszystkich nakarmić, no to lecę do pieska, który mnie um, zauroczył. Zuzu to jest też pieseczek bardzo kochany. Ja wiecie, teraz taki kundelek kudłaty to jest dla mnie, łapie mnie za serce podwójnie. Też mam bardzo dużą słabość do owczarków niemieckich, więc jak widzę takiego, to no to też jest przesłodki, piękny pies. Tutaj na przykład uważam, że kudłaty, gdyby nie był tak obcięty, tylko te włosy by mu rosły dłuższe tak naturalnie, to on by bardzo puszeczka mojego malutkiego przypominał. Tak mi się wydaje. Ale piesek, którego chciałabym dzisiaj nakarmić, tego pierwszego dnia, tak jak mówię, w następnych będę starała się po prostu klikać te pierwsze psy, które są najbardziej nakarmione, to Ramzes, bo Ramzes no jest mega cute, właśnie taki kundelek, kudłatek, taki no słodki dla mnie, bardzo słodki i jeszcze tutaj te piękne zdjęcie między kwiatami, także dzisiaj karmię Ramzesa i mamy to. Mam nadzieję, że będziecie też karmić pieski raz dziennie można, także zachęcam Was, bo no nie jest to duży wysiłek, żeby wejść do aplikacji i raz kliknąć. Zajmuje to ile? dziesięć sekund, a możemy pomóc. Także będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli to zrobicie. Możecie na aplikacji, ale jak nie macie aplikacji, to normalnie o l x kropka p l w przeglądarce i tam też można na pieska, można pieska na, nakarmić. Także to wszystko. Aha, zobaczcie, chcesz nakarmić drugi raz? Zagraj w grę. Hmm. Tego nie było chyba w, w poprzednich latach, dajcie znać.
Spróbuję to zrobić. Ciekawe jaka gra. Wybierz psa i go nakarm. No dobra, no to bierzemy burek. Burek kundelek. Instrukcja. Wybrano burek kundelek. Dotknij ekranu, aby rozpocząć grę. Zbierz sto punktów, aby wygrać. Masz trzydzieści sekund na zbieranie kości i unikanie kotów. Dobra. Dobra, bardzo łatwa jest ta gra, więc teraz karmię następnego pieska. Aha, i w ogóle mogę drugi raz nakarmić znowu dowolnego psa, więc widzę, że nawet tego Ramzesa, którego karmiłam przed chwilą, znowu mogę nakarmić. Okej, czyli po prostu drugi raz jakiegokolwiek pieska bym chciała. Okej, to drugiego nakarmię psa na samym końcu, czyli Feniksa. Okej, no i teraz już zapraszają jutro, czyli patrzcie, jaka zmiana. Można dwa razy nakarmić psa. Super, cieszę się bardzo, bo i ta gra jest bardzo prosta i, i dwa razy można kliknąć, więc zawsze będzie trochę szybciej. Cieszę się bardzo, więc y, przypominam o akcji. Mam nadzieję, że, że weźmiecie w tym udział, bo nie jest to nic trudnego. Y, Chcę Wam też pokazać, że na ustach mm, mam tylko troszkę konturówki. Dzisiaj bardzo delikatny makijaż, bez oczu w ogóle, więc nie będzie losowania palet, ale nałożę sobie serniczek na usta. O, serniczek pachnie słodko, tak waniliowo. Mmm, to chyba serniczek mi się spodoba bardziej, bo i jest taki bardziej uniwersalny, a do tego też mm, waniliowo pachnie, a ja bardzo lubię takie zapachy. Oczywiście barszczyk ten z takim owocowym zapachem też jest spoko, ale ten chyba jeszcze lepszy.
Moi drodzy, niestety nie nagrałam dźwięku pod dalszą częścią tego filmu, ponieważ przypadkowo gdzieś nacisnęłam palcem na guzik, który wyłącza nagrywanie audio. Także niestety mam tylko obraz, a muszę dograć osobno teraz to, co Wam tutaj mówiłam, co pokazywałam. Także może nie będzie to brzmiało i wyglądało jakoś najlepiej, ale no niestety muszę jakoś naprawić ten błąd. Nie chcę, żeby przepadł cały vlogmas, także teraz to, co widzicie, to ja Wam opowiadam o moich paznokciach, że dzisiaj będę robić nowe, ponieważ te, które mam, robiłam chyba czwartego albo piątego listopada, więc minął już ponad miesiąc. One mi się bardzo dobrze trzymają, ale no ten odrost jest już duży i niezbyt ładny. Także postanowiłam już je zmienić. Najwyższa pora. No i mm, wymyśliłam, że zrobię coś, co ostatnio widziałam na TikToku, a mianowicie u pewnej dziewczyny trafiłam na taki profil, gdzie ona opowiada o paznokciach z Primarka, że tam kupuje sobie takie naklejane tipsy gotowe już pomalowane i mm, że to jej się trzyma nawet trzy tygodnie. I ja byłam tak zaskoczona, że kupiłam sobie też taki zestaw, właściwie dwa zestawy takich paznokci i postanowiłam, że dzisiaj spróbuję. Najpierw zaczynam od zrobienia tego na dwóch palcach, bo bałam się trochę zaryzykować od razu na wszystkich, więc postanowiłam, że najpierw przetestuję to, te paznokcie na dwóch palcach, a później ewentualnie, jeśli to się sprawdzi, no to dołożę na resztę. Teraz pokazuję Wam te zestawy, które kupiłam, czyli jeden taki mocno świąteczny w pierniczki, gwiazdki, jakieś tam, jest mocno czerwono, <laughs> piernikowo, a drugi zestaw jest taki bardziej neutralny, bo to taki powiedzmy nowoczesny, artystyczny French z elementami złota. I tak sobie pomyślałam, że na razie spróbuję zrobić te czerwone, świąteczne, bo one trochę mniej mi się podobają. A jeżeli to się sprawdzi, to za kilka dni zmienię sobie na tamte białe, takie a la French, bo one podobają mi się bardziej, a po prostu na tych czerwonych, które podobają mi się mniej, wolę tutaj się nauczyć i ewentualnie popełnić jakieś tam błędy. I tutaj Wam pokazywałam, że w każdym z tych zestawów jest już dołączony klej, żeby przykleić te paznokcie. I co do przygotowania płytki, to trzeba zdjąć oczywiście stare paznokcie, starą stylizację, jeśli taką macie na paznokciach. Następnie nałożyć bazę hybrydową na swoją płytkę, utwardzić to w lampie, troszkę zmatowić bloczkiem polerskim, odtłuścić cleanerem i można już naklejać właśnie na tą bazę. I ta dziewczyna z TikToka, o której Wam wspominałam, właśnie mówi, że dobrze jest robić to na taką bazę hybrydową, a nie na goły paznokieć, no bo wtedy ten klej nie przykleja się do naszej płytki, tylko jest jeszcze taka warstwa ochronna właśnie w postaci tego, tej bazy. Więc później podczas odklejania, albo gdyby Wam się przypadkowo w jakimś tam wypadku ten paznokieć nagle zerwał, no to nie uszkodzicie sobie swojego paznokcia, tylko ewentualnie tą bazę. I to, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to że w tej paczce z tymi takimi bardziej świątecznymi paznokciami były dwadzieścia cztery sztuki tych tipsów, natomiast w tym takim frenchowym zestawie jest trzydzieści sztuk, więc większy wybór, jeśli chodzi o rozmiary i dzięki temu łatwiej sobie go dopasować do swoich paznokci. Teraz pokazuję Wam, czego będę używać jako bazy, czyli najpierw baza hybrydowa z Eveline, a następnie na to baza osiem w jednym z Semilaka numer osiemset trzy. Przyszedł czas na przyklejenie tych dwóch pierwszych testowych paznokci. Dobieram sobie odpowiednie rozmiary i będę przyklejać. Niewielką ilość kleju nakładam na tipsa, dociskam go do skórek i później przykładam do reszty paznokcia. Przyciskam dosyć mocno do płytki, tak żeby się to fajnie przykleiło. Powtarzam tą czynność oczywiście z drugim paznokciem i po tym jak już je przykleję, to delikatnie je piłuję, troszkę skracam i minimalnie zmieniam kształt, bo dla mnie ten oryginalny jest trochę zbyt ostry, te paznokcie też troszkę tak w dół spadają, więc ja sobie je trochę spiłowałam, żeby po prostu bardziej mi pasowały, bardziej mi się podobały. Troszkę skróciłam i I takie zostawiam. A tutaj mówię, że zrobiłam te dwa paznokcie i będę poddawać je testowi przez najbliższy czas. Pierwsze co to poszłam zmienić w nich pościel, żeby zobaczyć, czy w ogóle przeżyją tą, to zajęcie. I jeśli tak, to zrobię sobie u reszty palców te paznokcie, więc idę to sprawdzić. Pościel zmieniona, paznokcie się utrzymały, także pierwszy test zdały. A teraz jedziemy na solarium i mówię Wam tutaj o tym, że w żaden sposób nie chcę tego promować i oczywiście wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że to jest niezdrowe, niedobre dla skóry i nie polecam Wam tego robić. Natomiast ja w tym okresie takim zimowym lubię się raz na jakiś czas wygrzać, nie często i nie na długo, ale tak raz na jakiś czas po prostu lubię i zdarza mi się. No ale tak jak wspominałam, no nie polecam. My już wróciliśmy i teraz gotuję makaron do rosołu, który sobie zjemy na kolację, a na drugie danie będzie reszta tego mięsa, które dostaliśmy w niedzielę od brata Adriana. Ja też miałam jeszcze jedno udko, które piekłam tam chyba dzień wcześniej, także będziemy dojadać resztki, do tego były buraczki, więc to będzie nasza taka obiadokolacja. A ja chciałam Wam jeszcze opowiedzieć o ściereczkach kuchennych, które ostatnio kupiliśmy w Dealzie. Dwa takie komplety po trzy sztuki. I pierwszy był taki czerwono-zielono-biały. Jedna ściereczka miała napis Merry Christmas, a te dwie pozostałe możecie tutaj zobaczyć. Natomiast drugi komplet jest taki pierniczkowy. Pierwsza ściereczka jest dosyć prosta, tylko na wierzchu są pierniczki. Druga ma dużo takich elementów ozdobnych, właśnie pierniki, domek piernikowy, laski cukrowe. A ostatnia jest taka bardzo prosta, tylko ma trochę inną fakturę. I taki komplet tych trzech ścierek kosztował kilkanaście złotych. Nie pamiętam dokładnie, ale nie wiem, czy dwanaście, czy piętnaście. I one w dotyku są bardzo przyjemne, więc mogę Wam je polecić, jeśli chcielibyście sobie też kupić jakieś takie sezonowe ściereczki. I tutaj szybki podgląd tego, co jedliśmy, czyli rosół z dużą ilością natki pietruszki, bo jest bardzo zdrowa, a do tego ym, dwa kotlety z buraczkami już bez żadnych innych dodatków. I przyszedł czas na dalszy ciąg robienia paznokci, jednak zdecydowałam się zaryzykować i zdjęłam wszystkie swoje mm, paznokcie, skróciłam je i teraz nakładam na nie bazę, znowu tą z Eveline, a później cieniutko tą z Semilaka. No i mam już wybrane wszystkie paznokcie, które będę chciała przykleić. No rozmiary nie są idealne, bo nie dało się dobrać idealnie, no bo niestety tych paznokci tam nie ma nieskończone, nieskończonej ilości, tylko no jest ich dwadzieścia cztery, więc trzeba się zdecydować na coś z tego, co było. Ale no, wybrałam najlepiej jak mogłam. Matowię troszkę płytkę paznokci, tą właśnie warstwę bazy delikatnie, żeby do tego lepiej się przykleiły za chwilę paznokcie. I po tym jak przetarłam swoje paznokcie cleanerem, to zaczynam przyklejać już te sztuczne paznokcie. Smaruję odrobiną kleju, dojeżdżam do skórek, przyciskam do płytki i chwilę tak ściskam palcami, żeby się to dobrze przykleiło. No i robię tak dalej z pozostałymi paznokciami. Możecie zobaczyć tutaj też już efekt końcowy pierwszej ręki. I tak prezentują się obie dłonie z przyklejonymi już paznokciami. Powiem Wam, że tutaj dalej za chwilę przechodzę do momentu, w którym pokazuję Wam to na tle choinki i opowiadam, jakie są moje wrażenia. Więc w dużym skrócie ładnie to wygląda z wierzchu, z większej odległości, ale jak zaczynacie się przyglądać takim szczegółom, no to widać, że nie jest to idealnie dobrany rozmiar tych sztucznych paznokci do moich naturalnych. Niestety no, nie mam na to wpływu, no bo w tym opakowaniu mamy ograniczoną ilość paznokci i nie ma rozmiarów dla każdego. Może jak Wy macie um, troszkę mniejszą, węższą płytkę, to ten zestaw by Wam odpowiadał, natomiast u mnie nie wygląda on idealnie, bo po prostu niektóre paznokcie są za wąskie, a jak wzięłabym większy rozmiar, tu zobaczcie jaka, jak dużo brakuje tego paznokcia i nieładnie to wygląda, jak się spojrzy właśnie tak z boku. Może, gdybym wybierała większe rozmiary, to z kolei są one za duże i wchodzą mi już po bokach na skórki i wygląda to naprawdę źle. No a mniejszy z wierzchu wygląda ładnie, no ale z kolei właśnie z boku, jak się przyjrzycie, no to słabo. Także fajna jest ta metoda, szybka bardzo, ale no ma swoje minusy po prostu, no nie da się um, dobrać idealnie tego rozmiaru, ale nie poddaję się i spróbuję zrobić sobie jeszcze raz takie paznokcie właśnie z tym drugim zestawem, z tym Frenchem. Po prostu te zostawię teraz na najbliższe dni, zobaczymy jak to się utrzyma. Jeżeli będą się one trzymać dobrze, to zrobię sobie ten drugi zestaw, bo jest ładny, może przez to, że tam jest trzydzieści sztuk paznokci, to może tam będzie mi łatwiej dobrać rozmiar właśnie tych sztucznych tipsów i będą one jakoś lepiej wyglądać u mnie. No a jeżeli to się będzie słabo trzymało, no to już nie będę robiła drugiego podejścia. Ale tak na ten moment wydaje mi się, że chciałabym spróbować jeszcze tego drugiego zestawu, zobaczyć Może tam właśnie będzie się dało lepiej te paznokcie dopasować. Na pewno dam im jeszcze szansę, bo no, metoda jest szybka, <laughs> dosyć to jest no, fajne, że można w, nie wiem, dwadzieścia minut tak naprawdę zrobić sobie paznokcie z takimi zaawansowanymi zdobieniami, no bo to tylko się przykleja i koniec na tą bazę, więc bardzo łatwa sprawa, tylko no właśnie mm, trzeba by było mieć większy wybór rozmiarów, żeby sobie to idealnie dopasować. Sprawdzimy trwałość w najbliższych dniach i się przekonam, a teraz otworzę kalendarze. Pierwszy dzisiaj będzie kalendarz z Ikei. Dziewiąte okienko jest tutaj u góry i od razu mam okazję do sprawdzenia trwałości paznokci. Na szczęście kciuk przetrwał. I w środku jest czekoladka, która ma taki bardzo ładny kształt, kojarzy mi się z jakimiś kamieniami szlachetnymi. <laughs> Bardzo, bardzo ładnie wygląda, a jest to gianduja z solą, więc na pewno ją sobie przetestuję za chwilę. Następnie kalendarz z Eveline i co mnie tutaj zaskoczyło, to że dziewiąte okienko jest na dole, bo spodziewałam się, że tak jak pierwsze osiem okienek było w górnym rzędzie, to myślałam, że ta dziewiątka będzie w dru-, w drugim razem z pozostałymi tymi numerkami w kolejności mniej więcej, ale nie, dziewiątka była na dole. No i zaglądam do okienka, okazuje się, że w środku jest matowa pomadka w płynie z serii Wonder Match Creamy Lip Absolute Perfection Liquid Matte Lipstick. Bardzo długa nazwa. Jest to pomadka matowa w płynie, kolor numer zero sześć Classic Red. Wydaje mi się, że bardzo ładny kolor, ładne opakowanie i na pewno w najbliższych dniach sobie ją przetestuję. I na koniec oczywiście został kalendarz z herbatami. Najpierw opowiadam Wam o tym, że dzisiaj robiłam tą herbatę ze Superior Earl Grey znowu z syropem Monin, taką ala jak z McDonalda, co mogliście rano zobaczyć. I to była druga sztuka, którą zużyłam i teraz właśnie mówię, że chyba spróbuję ją też zrobić w następnych dniach z tą indyjską, która była poprzednio, bo wydaje mi się, że mogłaby też pasować. No ale dzisiaj przychodzi czas na dziewiąte okienko. Miałam nadzieję, że nie będzie to susz owocowy i na szczęście nie. Jest to mate limona, czyli yerba mate z, jeśli dobrze pamiętam, to z trawą cytrynową. Tutaj możecie zobaczyć skład, więc całkiem fajna sprawa, coś innego do przetestowania. No i obrazek dzisiejszy to kolejny element tutaj jakiejś herbatki, którą szykuje ten Mikołaj. No i jeszcze opowiadam Wam o tym, że jak widzicie, zostały nam dwa całe rzędy i pół kolejnego, czyli do świąt dwa i pół tygodnia.
No moi drodzy, jak to się pięknie mówi, za gapowe się płaci. Ja dzisiaj jestem tą gapą, no bo ym, przez przypadek tutaj na aparacie nacisnęłam przycisk, którym wyłącza się
mikrofon. Właściwie służy on do tego, żeby przełączyć um, aparat na inny tryb, um, no ale jednym z nich jest nagrywanie samego obrazu bez dźwięku. No i niestety um, po tym jak zaczęłam dzisiaj ten, tego vlogmasa i tam powiedziałam Wam te moje trzy informacje takie najistotniejsze, no to y, przypadkowo wyłączając aparat kliknęłam nie w ten guzik, przełączyło się na inny tryb bez mikrofonu, ja tego nie zauważyłam, no i cały dzień sobie nagrywałam te filmy. E, no i całe szczęście, że przed chwilą, to właściwie przed chwilą, to było dwie godziny temu, postanowiłam, że zgram sobie te filmy, zacznę już montować, żeby mieć mniej pracy później. No i ym, tak sobie zaczynam działać, a tam się okazuje, że tylko pierwszy klip ma dźwięk, a potem już cisza. Ja sobie peplam, pokazuję i nic nie słychać. No i trochę się, powiem Wam, zestresowałam, zasmuciłam, ale uznałam, że muszę coś zrobić, żeby to uratować, no bo cały vlogmas byłby do wyrzucenia. No i paznokcie, a tam się tyle na, nad tym napracowałam. No więc cóż, no nagrałam ten dźwięk teraz, siedząc na kanapie i próbowałam sobie przypominać wszystko, co Wam mówiłam w tych konkretnych fragmentach. Mam nadzieję, że w miarę będzie się to dało obejrzeć. Po prostu byłoby mi szkoda, gdybym musiała to wszystko usunąć. Um, więc mam nadzieję, że jakoś to, <laughs> że jakoś to przeżyjecie. Um, przepraszam, no nie, nie, nie zauważyłam tego. No gdybym widziała to wcześniej, na pewno bym to poprawiła, ale no tak się złożyło, że ostatnie prawie dwie godziny siedziałam i montowałam ten film, dogrywałam ten dźwięk do niego. Także teraz już jest prawie pierwsza, e, dlatego ja przyszłam się z Wami pożegnać. Napiję się jeszcze trochę herbatki, skończę montować ten film i będę, mm, i będę szła się kąpać i do spania. Ale co jeszcze istotne, właściwie to dowiecie się też wszystkiego też z jutrzejszego filmu, natomiast trochę zmieniliśmy plany, bo wycieczka, którą zaplanowaliśmy sobie na jutro, miała być z noclegiem, ale rozmawialiśmy jakoś tak z moją mamą i ona mówi, a po co tam jedziecie na tą noc? Że w sumie przecież to nie jest aż tak daleko, zdążymy spokojnie pojechać w tą i z powrotem, więc po co to spanie? I powiem Wam, że ja też tak nie pomyślałam o tym od razu, a w sumie taka jest prawda. I tak popatrzyliśmy na siebie z Adrianem i mówimy, w sumie faktycznie, no po co, po co tam spać? Nie jedzie się bardzo długo, to co mamy tam, co chcemy tam robić na miejscu, też nie zajmie nam bardzo dużo czasu, więc w sumie ten nocleg nie jest jakiś niezbędny i uznaliśmy, że pojedziemy um, chyba koło dziesiątej i będziemy wracać wieczorem i, i będzie to wystarczające. Nie chcę tu za dużo zdradzać, no bo potem nie będziecie mieć żadnej niespodzianki jutro, więc w kolejnym vlogmasie dowiecie się, gdzie jedziemy, po co i tak dalej, więc wszystko Wam pokażę, ale tak jak mówię, no zmiana mała planów będzie bez spania, także raczej ty, teraz <laughs> filmy powinny być na czas, no bo będę w domu wieczorem. Dopiero Tam w ty, pod koniec tygodnia mogę mieć małe problemy z dodawaniem i montowaniem filmów, ale to, to jeszcze przed nami, jeszcze jest czas, także kończę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeszcze raz Was przepraszam, że to tak wyszło. Mam nadzieję, że jakoś dacie radę obejrzeć <laughs> ten film z tym podkładem moim, z moim głosem w tle po prostu, który dograłam. No, przepraszam, nie, nie, nie chciałam, żeby tak wyszło, no ale niestety no, zagapiłam się jakoś, kliknęłam tym paluchem byle jaki. Nie, nie spojrzałam też tutaj na podgląd, że jest znaczek, że nie ma dźwięku i no nic. Nie przeciągam już. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro w kolejnym vlogmasie. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Czekam na Wasze komentarze. Przypominam o kliknięciu karmienia piesków na O L X-ie. Do zobaczenia. Życzę Wam dużo zdrowia. Buziaki. Pa, pa!